To jest powieść, ale i tak nikt nie uwierzy w to, że to jest powieść, bo wszyscy będą uważać, że to jest mój dziennik. Powieść jest albowiem wzorowana, znaczy jest tak ta powieść udająca modną formę dziennika. Dziennika w tym wypadku pisanego przez człowieka, który no, bardzo przypomina, nie powiem głównego bohatera, bardzo przypomina autora, to znaczy człowieka, który jest dziennikarzem, pracuje w gazecie takiej, którą nazywa Rzepą, on sam do siebie zwraca się per Rafalski. Opisuje tam dość dokładnie wydarzenia, które mają miejsce w sferze publicznej, bo prywatne wydarzenia też opisuje, ale tego nikt nie sprawdzi. Natomiast w sferze publicznej opisuje wydarzenia między 15 lutego a 15 kwietnia 2010 roku. Czyli jak łatwo zauważyć, kończy się ta powieść w 5 dni po katastrofie smoleńskiej. Wtedy to główny bohater dochodzi do wniosku, że nie ma większego sensu dalej tych zapisków kontynuować, postanawia się innymi rzeczami zająć. Zaczyna się od tego, kiedy u głównego bohatera no, on się dowiaduje, że ma przewlekłą chorobę i musi troszkę swoje życie zmienić, ale to akurat w tym wątku, o którym kawałek chcę Państwu przeczytać, nie jest ważne. Dobra, to żeby nie zawracać głowy, no, jeśli Państwo pozwolą, 10 minut prozy.
A jaki tytuł roboczy będzie?
Tytuł roboczy był Zgred i tak zostanie. To znaczy nie wymyśliłem lepszego tytułu, może jeszcze wymyślę. Zgred. No tak za moich czasów takie słowo funkcjonowało. Pozwólcie Państwo, że kawałeczek prozy to będzie absolutna premiera, bo tego nikt poza moją żoną jeszcze nie czytał. Więc znowu myślę o tacie, jak zwykle z poczuciem winy. Pierwsza powieść, jaką w życiu napisałem, powinna być powieścią o nim, a jeśli nie pierwsza, to ta największa, najważniejsza, którą mam jeszcze przed sobą, przynajmniej tak sobie wmawiam, że mam ją przed sobą. Tymczasem wszystko, co wiem o własnym tacie, to skrawki rozmów, okruchy, których nie ma czym uzupełnić. Obaj stryjowie już nie żyją, nie pochodzę z długowiecznej rodziny, u nas 50-60 lat to norma. Żadne dokumenty się nie zachowały, a jeśli, to prawie na pewno nie ma w nich prawdy. W szkole oficerskiej tato bez przerwy pisał życiorysy. Taki był wymóg stalinowskiej informacji. Stale trzeba było pisać życiorysy i biada takiemu, któremu się zdarzyło napisać w jednym życiorysie cokolwiek innego niż w drugim. Ojciec już wtedy dobrze wiedział, gdzie żyje, więc ułożył sobie ten życiorys, wkuł na pamięć i powtarzał za każdym razem co do przecinka. Potrafił go wyrecytować jeszcze na starość, ale sam mówił, że prawdy w nim było niewiele. Więc co z tego, gdybym się nawet dostał do jakichś wojskowych archiwów i ten życiorys znalazł.
Wiem, że dotyczy to nie tylko mojego taty, ale całego pokolenia. Oni stracili swoje biografie, a my, synowie, straciliśmy historię swoich rodzin. Kto w Polsce ma zdjęcia swoich dziadków, kto zna ich życiorysy, kto potrafi wymienić imiona pradziadków? Pamiątki, fotografie, pamięć, wszystko poszło z dymem. Często nawet groby przodków zostały gdzieś o kilkaset kilometrów za granicznymi zasiekami. Ojciec prawie nigdy nie chciał mówić o swoim życiu, o historii rodziny, oduczył mnie o to pytać. Otworzył się dosłownie parę razy. Urodzony 27 października 1927 roku we wsi Sulęczyno, powiat Kobrzyń w województwie lubelskim, jako czwarty syn małorolnego chłopa. Zdaje się, że tak brzmiało pierwsze zdanie. I już w nim tkwiło maskujące kłamstwo, bo dziadek był jednym z bogatszych na owe czasy gospodarzy we wsi. Najlepszy dowód, że jak przyszli okupanci, to od razu wyrzucili rodzinę z domu. W sumie na dobre wyszło, bo inaczej komuna wykończyłaby dziadka już za sam dom, jako kułaka. Tym, że dziadek działał w samorządach, w Stronnictwie Narodowym, budował we wsi szkołę, współzakładał Uniwersytet Ludowy, też się tato przezornie nie chwalił. Z dziewiątki rodzeństwa jeden brat umarł w dzieciństwie, dwóch zaginęło w czasie wojny, nigdy nie udało się ustalić, co się z nimi stało, a raczej gdzie znaleźli śmierć i z czyich rąk, bo żywi by się przecież odezwali. Tato jako szesnastolatek wylądował w partyzantce. Mówił, że właściwie poszedł tam nie z jakiejś szczególnej chęci do wojaczki, tylko żeby nie objadać młodszego rodzeństwa, bo we wsi się przymierało głodem. W lesie też, ale przynajmniej łatwiej było się człowiekowi łudzić, że jak się wysili, to w końcu coś do zapchania brzucha znajdzie. A i rodzice woleli, żeby synowie byli w lesie, bo tam bezpieczniej. Teren był dobry dla partyzantki i w okolicy działało jej sporo, nie tylko Polaków. Byli też komuniści, najwięcej ruskich i więcej ruskich i Ukraińców niż naszych, mówił tato, i byli Żydzi, uciekinierzy, którzy chowali się z bronią w ręku przed Niemcami. Sowieci uważali naszych za wrogów na równi z hitlerowcami, więc rabowali i niszczyli co popadło. Komuniści za swoich uważali tylko najgorszą biedotę i fornali, bo w okolicy przed wojną biedy było sporo. Natomiast bogatsze domy palili. Palili też plebanie i mordowali księży. Żydzi też rabowali księży i chłopów, więc nasi jak dorwali PPR-owca albo Żyda, to go zabijali, a oni naszych. To znaczy na początku tylko się zabijali. W czasach taty to już nie było zwykłe zabijanie, tylko wydziwianie jak w jakimś humanie. Księdza z Sulęczyna komuniści rozerwali końmi, więc jak któryś z batalionów chłopskich dopadł potem tych albo może innych alowców, to ich zakopali żywcem. A może to nie była zemsta, tylko zwykła oszczędność. Tamci zresztą w końcu byli górą. Odpłacili z nawiązką, bo jak przyszli Sowieci i lubelski rząd, to wszyscy alowcy, których naszym się nie udało dorżnąć, poszli w komplecie do milicjantów, a Żydzi do UB. I pod ich dyktando KBW z Sowietami w parę lat spacyfikowali całą okolicę i wszystkich wytłukli, chyba że ktoś w porę zwiał na ziemię odzyskane, albo jak tato do poborów.
Znalazł się u berlingowców. Znowu bardziej się domyślam niż wiem na pewno, że razem z kilkoma wykombinowali, że pod latarnią w czerwonym wojsku uchowają się łatwiej niż w lesie, bo stamtąd w końcu Ruscy wyczeszą wszystkich. Ruskich w mojej rodzinie widziano już w 1939, więc złudzeń co do wyzwolenia nikt nie miał. Cała kompania, do której tatę przydzielili, została wybita przy forsowaniu Wisły. O tym, jeśli pytałem, opowiadał najłatwiej. Jak przez cały dzień leżał na rozmokłej łące w zwale trupów, na skrawku ziemi oranej ruskimi i niemieckimi pociskami, w kałużach krwi pod piekącym słońcem, umierał powielokroć, a miał tylko 17 lat i strasznie chciał żyć. I w kółko, bez końca, wciąż od nowa powtarzał modlitwę, kto się w opiekę. I czasem mówił przez całą wieczność nieruchomo jak kłoda, z wstrzymanym oddechem, bez jednego drgnienia, a czasem coś mu w duszy nagle podpowiadało, żeby teraz się ruszył, przepełzł kawałek do przodu albo w bok, a potem mówił, widział jak tam, gdzie był jeszcze przed chwilą, pada pocisk. Opowiadał, że pogonili kompanię do forsowania rzeki nocą po linach uczepionych ruin mostu, na tratwach, deskach, na czym popadło, a jak się rozjaśniło, okazało się, że posłali ich z gołymi rękami na umocnienia nie do ugryzienia. I nie tylko nie dali wsparcia, ale i sami zaczęli po nich tłuc z artylerii. Z przodu Niemcy, z tyłu Sowieci. Wybili wszystkich. W historycznej książce wydanej długo po śmierci taty znalazłem informację, że w oficjalnych dokumentach policzono w tamtej bitwie straty. Poległych 9, zaginionych 137. Na wojnie różne pomyłki się zdarzają i strzelanie po swoich też, ale tato nie wierzył w przypadek. Mówił, że do tej kompanii dawali samych takich jak on, z leśną przeszłością, podejrzanych, a dowódcą był w niej przedwojenny oficer z Września, którego złośliwy kacap, komendant łagru, nie wypuścił na czas do Andersa. Mówił zresztą o tym swoim dowódcy z podziwem, jak chyba o nikim innym. Więc uważał, że posłali ich wszystkich na śmierć celowo, żeby się za jednym zamachem pozbyć politycznie podejrzanego elementu i zmylić Niemców co do głównego miejsca przeprawy. Coś w tym musiało być, bo w PRL-owskich podręcznikach ten epizod w ogóle nie istniał. A tato twierdził, że żyje tylko dzięki temu, że potem w bałaganie kancelista się zlitował, a może dał przekupić i przepisał go wstecz do zupełnie innego batalionu, który podczas forsowania został za Wisłą i do którego po całym dniu udawania trupa zdążył dopłynąć nocą. A tam już mówił wszyscy oficerowie jeden w drugiego, ani słowa po polsku. Sami Ruscy z polskimi nazwiskami. Potem opowiadał, raz tylko go podkusiło. Już po wojnie w Akademii Oficerskiej na zajęciach, gdy im wykładowca opowiadał o forsowaniu Wisły, wstał powiedzieć, że to wszystko było zupełnie inaczej. Bo przecież tam był, widział na własne oczy. I znowu miał szczęście, może jeszcze większe niż wtedy, bo trafił na jakiegoś uczciwego człowieka, który po prostu baczność podchorąży rozkazał mu się zamknąć. A po zajęciach wziął go dyskretnie na stronę i powiedział: ty durniu, małczaj, morda w kubeł. Nigdzie nie byłeś, nic nie widziałeś, wbij sobie w łeb, czego cię tutaj uczę i ktokolwiek się spyta, tak powtarzaj.
Tato zapamiętał tę lekcję. I tak w końcu wyleciał z tej szkoły bez promocji, ale z zupełnie innej przyczyny. Pochodzenie miał wprawdzie w papierach nieposzlakowane, szlak bojowy wspaniały, bo jeszcze był ranny przy zdobywaniu Kołobrzega. O tym zapomniałem wspomnieć, a z tej rany się śmiał. Nie żeby nie była poważna, bo kilka złamań i nadwyrężony kręgosłup, ale nie został trafiony, tylko jak biegli po murze gazowni ukruszyła się cegła i poleciał parę metrów w dół. Widzisz, synku, tam we mnie biło parę pułków haubic przez cały dzień, a jak się cokolwiek poruszyło z bunkra szyły CKM i nawet draśnięcia. A karku sobie mało co nie skręciłem na prostej drodze. Ale nawet najlepszy życiorys nie mógł mu pomóc wobec uporu, z jakim w rubryce Światopogląd wpisywał w ankietach katolicki. Męczyli go, żeby się po dobroci nawrócił, bo szkoda pięknie się zapowiadającej kariery. Trochę próbowali nawet straszyć, a w końcu uznali, że na głupiego wieśniaka nie ma rady, że może za mocno go tam pod Kołobrzegiem jakiś faszysta walnął w dekiel i łaskawie pozwolili wybrać sobie uczelnię cywilną. Tato wybrał sobie Politechnikę i wyuczył się on, chłop z Sulęczyna, na inżyniera budowlanego. Dziadek, jak się o tym dowiedział, pękał z dumy. Co jeszcze wiem? Jak ktoś tak jak on widział wejście ruskich już we wrześniu 1939 i ich rządy, choćby jako dzieciak, to złudzeń potem nie mógł mieć żadnych. Widział trupy naszych żołnierzy, policjantów i urzędników, których bolszewicy rozstrzelali pod lasem i zgonili chłopów do kopania zbiorowego grobu, ale nie pozwolili postawić żadnego krzyża. Dopiero od paru lat stoi tam pomniczek. Nie chwaląc się zresztą, odrobinę się do jego postawienia przyczyniłem, kontaktując gminę z odpowiednią fundacją. Nic zupełnie nie wiem o tych 9 latach po wyjściu taty z wojska. Skończył studia, jeździł po budowach po całym kraju i w końcu przy okazji jednej z nich poznał mamę, która pracowała wtedy w jakimś biurze. Ale co wcześniej, gdzie był, co budował, kim była ta dziewczyna, o której kiedyś wspomniał, że miała przez niego straszne kłopoty, pocałował ją na ulicy, przyciął ich milicjant, zapisał sobie adres z jej legitymacji i potem nachodził ją pijany, że niby taka, co się całuje w miejscu publicznym, musi dawać każdemu. Jedyne, co kiedyś tato opowiedział, to anegdotę, jak pili w towarzystwie jakiegoś durnego partyjniaka, z takich, co to zachłysnął się na kursie informacją, że człowiek pochodzi od małpy. I ten partyjniak, jak pochlał, nabijał się z ojca i jego pobożności. Jak jest Pan Bóg, mówił, to niech mnie strzeli w mordę. No. I wystawiał gębę i śmiał się triumfalnie, a tato modlił się bezsilnie, żeby pan ten jeden, jedyny raz zarzucił zasadę niereagowania na głupie zaczepki i coś zrobił. I pan go wysłuchał. Nie minęło 5 minut, jak z przyczyn dla historii nieistotnych partyjniak wszedł w konflikt z Wikidajłą, a ten wyciął natręta w kły, aż się poturlał ze schodów. A mój tato wyskoczył za nim na ulicę, skacząc z radości i wrzeszcząc na całe miasto. I co, taki synu, strzelił cię Pan Bóg w mordę? Jeszcze po latach cieszyło go to zdarzenie niesamowicie. Skrawki, no dobrze, jak przysiądę, będę umiał wypełnić puste miejsca między nimi.
I tak dalej. To jest powieść, więc mógłbym dalej czytać. Mam nadzieję, że Państwa nie zanudziłem, ale chciałem pokazać, czym się w tej chwili zajmuję. Otóż się zajmuję tym, co uważam za taki problem bardzo istotny jako dziennikarz i jako pisarz, czyli wypełnianiem pamięci naszej. Bo to jest w jakimś stopniu właśnie o tym powieść, że mamy straszny problem ze sobą, z tym, że jak sobie tutaj pozwoliłem napisać, nastąpiło jakieś takie wielkie rozdarcie i wielkie oderwanie od swoich korzeni, od swoich dziadków, pradziadków. I myślę, że tak naprawdę to wszystko, co się dzisiaj dzieje, można zrozumieć jako też w jakimś stopniu właśnie skutek tego wielkiego wykorzenienia, któremu Polacy byli poddani. Była hekatomba, było takie przewożenie, prawda, paru milionów ludzi z jednego miejsca w drugie. Był strach przed opowiadaniem dzieciom, bo teraz pewnie Państwa ciekawi, ile w tej historii jest, tak powiem, moich osobistych doświadczeń i mojego ojca. Więc powiem tak, jak zawsze przy pisaniu powieści, że to wszystko jest prawdą, chociaż niekoniecznie się zdarzyło. Ale w każdym razie wszystkie, akurat w tym fragmencie, wszystkie te wydarzenia nie zdarzyły się jednej osobie i nie był to mój ojciec w większości, bo mój tata nie był na wojnie, ale to wszystko rzeczywiście skonstruowane jest z faktów. Ale to nawet nie o to chodzi, bo literatura nie musi być tak znowu wiernie faktograficznie. Chodzi o to, żeby była w tym, no tak powiem, jakaś prawda istotna. Prawdą istotną jest właśnie to, że na przykład mój ojciec, o tym chciałem powiedzieć, nie rozmawiał ze mną o swoim życiorysie. Problem tego, że ojciec umarł, zanim zdążył opowiedzieć synowi wiele rzeczy z rodzinnej historii, jest dość częsty. I no ja go tam jakoś szczególnie boleśnie odczuwam, ale obserwuję wielu ludzi, którzy są z tym problemem. Obserwuję to, że w ogóle mamy w kraju taki właśnie problem oderwania się od korzeni, oderwania się od pamięci.